Widzieliście? Jego twarz brzmiała jakby znajomo. Podobnie jak Oskara Cymsa, który będzie gwiazdą Dni Łukowa 2023. Oskar pojawi się na naszej scenie już w niedzielę, 4 czerwca. I co? I my tupiemy nóżkami. Mam nadzieję, że wy także.
Nie wiem po co, z kim i gdzie. Szum słów jakby zabierał mnie do miejsc, w których nie jest mi okej. Nic nie brakuje nam. To, co najlepsze, zawsze było w nas. Dopóki mamy siebie, sprzyja wiatr.